Domagamy się zmian systemowych finansowania domów pomocy społecznej, podwyżek wynagrodzeń, szacunku dla pracowników D P S-ów i docenienia trudu wykonywanej przez nich pracy. Nasze postulaty: za godną pracę żądamy godziwego wynagrodzenia. Dość lekceważenia pracowników domów pomocy społecznej. Dość lekceważenia mieszkańców domów pomocy społecznej. Za godną pracę żądamy godziwego wynagrodzenia.
Szanowni przede wszystkim pracownicy Domów Pomocy Społecznej, którzy wykonujecie niesamowicie trudną, a można powiedzieć tak po ludzku, niewdzięczną pracę. Niewdzięczną, bo trzeba się opiekować często osobą, którą los pokrzywdził, której nikt inny jak wy im ręki nie podacie, to nikt się nimi nie zaopiekuje, często w rodzinnym domu, czy nawet najbliższej rodziny, którzy nie chcą się tymi ludźmi zajmować, bo są ciężarem w takim nowoczesnym państwie, w jakim chcemy żyć w dwudziestym pierwszym wieku. I wy niesiecie posługę tym ludziom. Dzisiejsza ta pikieta i manifestacja przejście jest to próba, żeby zainteresować opinię publiczną, w jakich warunkach i w jaki sposób jesteście wynagradzani. Również przyszliśmy tutaj na ulicę Spokojną, gdzie są najwyższe władze województwa, tak przedstawiciel rządu w terenie, czyli wojewoda i marszałek województwa lubelskiego.
Sytuacja pracowników domów pomocy społecznej staje się coraz bardziej dramatyczna. Od kilku lat staramy się bezskutecznie o podwyżki wynagrodzeń. W odpowiedzi słyszymy, że ani starostwa, ani dyrekcje naszych placówek nie mają odpowiednich środków. Pracownicy D P S-u rozumieją trudną sytuację finansową jednostek, którym podlegają, ale oczekujemy, by nasi pracodawcy zrozumieli także naszą sytuację. Wiadomo, że koszty utrzymania stale rosną, a więc nasze wynagrodzenia realnie maleją i większości pracowników D P S-u staje przed widmem ubóstwa, bowiem płace na poziomie minimalnego krajowego wynagrodzenia nie pozwalają na zaspokojenie podstawowych potrzeb naszych rodzin, a takie wynagrodzenie otrzymuje większość osób zatrudnionych w D P S-ach.
Pracują.
Szanowni Państwo, problematyka poziomu wynagrodzeń w domach pomocy społecznej jest mi dobrze znana, gdyż prowadziliśmy i prowadzimy rozmowy z pracownikami Domu Pomocy Społecznej w Matczynie, który podlega i jest prowadzony przez powiat lubelski. I na pewno ponad wszelką wątpliwość należy stwierdzić, nie tylko na okoliczność tego zebrania, ale tak obiektywnie, że poziom wynagrodzeń pracowników Domów Pomocy Społecznej jest zdecydowanie zbyt, zbyt niski i na pewno należy szukać rozwiązań, które by, które by spowodowały poprawę tego stanu rzeczy. Tak jak tutaj zdążyłem usłyszeć, do mnie były skierowane słowa jako do przewodniczącego konwentu powiatów naszego województwa. Myślę, jest, od, zresztą już od jakiegoś czasu czynimy różnego rodzaju starania poprzez i Związek Powiatów Polskich i, i konwenty poszczególnych województw, żeby ten stan rzeczy zmienić. I, i czekamy na reakcję rządu, na pomysły ministerstwa, które po prostu ten stan rzeczy poprawi. Pragnę również nadmienić, myślę, że Państwo w większości macie, czy podzielacie mój pogląd, że powiaty, odkąd są organem prowadzącym, prowadzą domy pomocy społecznej, poczyniły bardzo duże wysiłki inwestycyjne w celu dostosowania standardów, czy osiągnięcia standardów większości placówek. Te wysiłki są finansowe, to jest zarówno budżety, środki własne powiatów, jak i pozyskane poprzez napisanie odpowiednich projektów środki pochodzące z, z Unii Europejskiej, przeważnie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Ten element poprawy, poprawy standardu obiektów, w których Państwo na co dzień pracujecie z podopiecznymi, myślę, że jest w dużym stopniu osiągnięty. Brakuje jeszcze tego, o czym tutaj, myślę, rozmawiamy w tej chwili, czyli o poprawie poziomu wynagrodzenia. Myślę, że jest to wspólne zadanie dla nas wszystkich i tutaj Państwa apele, i ten dzisiejszy tak dobitnie wyrażony, po prostu przyjmuję do realizacji i myślę, wspólnie z kolegami z konwentu postaramy się, żeby nasz głos wspólnie z Państwa głosem był możliwie jak najlepiej słyszalny i miejmy nadzieję, że będzie zauważony.